Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Chciałbym zwrócić uwagę na konieczność zmian w prawie w aspekcie rekultywacji składowisk odpadów. Obecne przepisy umożliwiają prowadzenie tego typu przedsięwzięć z pominięciem w łańcuchu decyzyjnym gmin oraz głosu lokalnej społeczności, co niejednokrotnie prowadzi do wręcz patologicznych sytuacji. Przykładem tego jest leżący na obszarze mojego województwa powiat nowosolski. Na jego terenie rekultywowane są obecnie dwa składowiska odpadów w Bobrownikach i w Mirocinie Dolnym. Rekultywacja tych wysypisk ma w istocie polegać na przysypaniu śmieci śmieciami i przykryciu ich niewielką warstwą ziemi. Dla przykładu w Bobrownikach proporcja dla dwumetrowej tzw. pokrywy rekultywacyjnej jest następująca: 1,90 m śmieci i 10 cm humusu. Zgoda na tak kuriozalne rozwiązanie wydała oczywiście rządząca w sejmiku wojewódzkim Koalicja Obywatelska. Warto również w tym aspekcie nadmienić, że prace te są prowadzone przez małe spółki z o.o. W obu tych sytuacjach, a także w wielu podobnych, bo sprawy tego typu pojawiają się na terenie całego kraju, ryzyko związane z tego typu inwestycjami na końcu spada na samorząd gminny i na jego mieszkańców, którzy wcześniej nie są brani pod uwagę w procesie decyzyjnym. Dlatego też zarówno mieszkańcy, jak i gminy powinny mieć większy wpływ na to, w jaki sposób przeprowadza się rekultywację składowisk leżących na ich obszarze. W związku z tym chciałbym przedstawić propozycję zmian w prawie, które dadzą wspólnotom samorządowym najniższego szczebla możliwość współdecydowania o kierunku prowadzonych prac rekultywacyjnych. Propozycje te wyszły zresztą ze strony przedstawicieli lokalnej jednostki samorządu terytorialnego z powiatu nowosolskiego. I byłyby to takie: dopuszczenie wójta, burmistrza lub prezydenta miasta właściwych ze względu na miejsce prowadzenia zbierania odpadów lub przetwarzania odpadów jako strony postępowania zarówno w postępowaniu dotyczącym zamknięcia składowiska i rekultywacji, jak również w postępowaniu dotyczącym przetwarzania i zbierania odpadów. Dodanie zapisu określającego kompetencje marszałka województwa do wydawania zezwoleń na zbieranie i przetwarzanie odpadów w przypadku wydawania decyzji o zamknięciu rekultywacji składowisk z wykorzystaniem odpadów. Wprowadzenie obowiązku konsultacji społecznych z mieszkańcami przed wydaniem decyzji dotyczącej zamknięcia i rekultywacji odpadów. Uchylenie zmiany konsekwencją dopuszczenia jako strony postępowania wójta, burmistrza lub prezydenta miasta właściwych ze względu na miejsce prowadzenia zbierania odpadów lub przetwarzania odpadów. Określenie szczegółowe kompetencji marszałka województwa, starosty i inspektora ochrony środowiska w zakresie przeprowadzania kontroli i wprowadzenie obowiązku do ustanowienia zabezpieczenia roszczeń w wysokości umożliwiającej pokrycie kosztów wykonywania zastępczego również od zarządzającego składowiskiem odpadów poprzez zmianę artykułu 48a ustawy. I taki projekt Konfederacja przygotuje. Dziękuję.